Ta ostatnia podwyżka, można powiedzieć, że była symboliczna w porównaniu do tych wcześniejszych podwyżek o 25 punktów bazowych. To wskazuje na to, że w ocenie Rady Polityki Pieniężnej, myślę, że też w ocenie ekspertów Narodowego Banku Polskiego, poziom inflacji osiąga swoje maksimum. I dobrze by było, żeby w tym najbliższym czasie, w najbliższych miesiącach inflacja osiągnęła swoje maksimum, a później będziemy myślę, świadkami spadku inflacji. Pewnie to już będzie miało miejsce w przyszłym roku, a w ślad za tym myślę, że będą również spadały stopy procentowe. To prawda, że obecny poziom stóp procentowych bardzo silnie zniechęca do korzystania z kredytów, zarówno wśród klientów indywidualnych, jak również wśród klientów korporacyjnych. Popyt na kredyty hipoteczne, również na pożyczki gotówkowe znacząco spadł w porównaniu ze zeszłym rokiem. My jeszcze nie widzimy tak znaczącego spadku kredytów inwestycyjnych, ale to już ma miejsce. Widzimy większe zainteresowanie kredytami walutowymi, które mają znacząco niższe oprocentowanie. Ale dla gospodarki to byłoby bardzo niedobre, gdyby te stopy procentowe utrzymywały się przez dłuższy okres na tak wysokim poziomie. Ten wzrost cen energii, wzrost surowców spowodował olbrzymi popyt na kapitał obrotowy. Faktem jest, że bardzo wiele firm miało środki, miało nadpłynność i w tych trudniejszych czasach wykorzystują te środki finansowe, które są w ich posiadaniu. Również u nas w bankach nadpłynność była dosyć znacząca w ostatnich kwartałach, ale ta nadpłynność w tej chwili właśnie topnieje ze względu na zwiększony popyt ze strony firm właśnie na środki obrotowe. Faktycznie dla nas takim największym sprawdzianem, największym wyzwaniem będzie tych parę miesięcy zimy, dlatego że nie wiemy, jak będzie się zachowywała Rosja. Już w tej chwili widzimy, że wyraźnie gra gazem.
Wstrzymując dostawy gazu do Europy, strasząc kolejnymi podobnymi ruchami, one właśnie skutkują takimi silnymi wzrostami cen. Ceny sięgające 350 euro za megawat w przypadku gazu, no to są to ceny absolutnie rekordowe. To jest wzrost kilkunastokrotny w stosunku do tego, co mieliśmy jeszcze nieco ponad rok temu. Także to są turbulencje, przez które będziemy musieli przetrwać. Też dużo będzie zależało od tego, jaki będzie popyt na ciepło w czasie najbliższej zimy. Czy ta zima będzie sroga, czy ta zima będzie bardziej łagodna. Ale no, ten problem jest widziany nie tylko z perspektywy naszego kraju, on jest widziany z perspektywy europejskiej i tu wspólne działania na pewno będą potrzebne. Jesteśmy najsilniejszym bankiem, jeżeli chodzi o obsługę średnich, dużych firm. Mamy tu i największe doświadczenie i mamy najlepsze zespoły, które są w stanie obsłużyć naszych klientów. Jesteśmy drugim bankiem pod względem aktywów na polskim rynku po PKO BP i jesteśmy przygotowani do współpracy z firmami. Spodziewamy się, jak wspominałem, że w najbliższych miesiącach będzie zmniejszenie zainteresowania wśród firm kredytami, szczególnie mam na myśli kredyty inwestycyjne, bo wspomniałem, że popyt na środki obrotowe jest naprawdę znaczący i pewnie on się będzie utrzymywał w najbliższych miesiącach. Ale ja liczę na to, że w przyszłym roku sytuacja się zmieni. Gdzieś w drugim kwartale, na przełomie drugiego i trzeciego kwartału powinniśmy mieć odbicie po tym obecnym trudnym czasie wysokiej inflacji, wysokich stóp procentowych.